No ja patrzymy, idziemy też, nie?
Mhm, dobra.
Bo ja widzę zamek, dobra.
Ale to od zamku na prawo trzeba, panowie, to bardzo.
Nie, no tak, ale czekajcie, najpierw ogarniemy zamek i wbijemy na wieżę, tam ogarniemy teren, czy jest czysto w miarę.
Ja wiem, czy jest sens.
No dobra, no jak chcecie, możemy od razu tam iść.
Bo to trochę daleko, nie wiem, czy my zobaczymy, stary, z daleka to.
Jeżeli jest mgła, nie zobaczymy. Jeżeli nie ma mgły, będziemy widzieć.
No, jest mgła.
Ale jest deszcz, jest mgła, nie będziemy nic widzieć.
No to 500 metrów mamy do tego punktu, gdzie jest obóz.
Dobra, chodźcie. Ja widzę tylko Scholla i Majewę, widzę też Murzyna jednego, dobra, ja widzę wszystkich, dobra, okej. O, co tam było?
Dobra, ktoś się zgubił.
Maniek do przodu pobiegł.
No Maniek tam na prawą flankę poszedł sobie.
Maniek!
Dobra.
Maniek!
No to lag.
Już mnie!
No słyszę, słyszę, ale...
Nie ma szlagów. Ale gdzie ty jesteś?
Jest za tobą.
Za tobą.
Lol. Mamy od drzewa do drzewa.
Gdzie jest ten obóz? Na tym zamku?
Nie, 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 pod zamkiem.
Aha, okej, okej.
A dokładniej na południe.
O, dobra.
Rozglądajcie się, panowie.
Dobra, bardziej na prawo teraz.
Też teoretycznie moglibyśmy zacząć chodzić w tych samych skinach za niedługo, bo jest dużo ludzi teraz na serwerach.
Mówiłem, nie? O to mi chodziło cały czas.
Nie, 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 bo ja nie chcę mieć dwóch murzynów, kurwa, w tym samym skinie. Jeżeli są wszyscy, to są wszyscy, to okej, ale jeżeli jest dwóch, to mi to nie pasuje w ogóle. O, jak cofnęło Mańka. O, i do przodu. Przynajmniej go nie zastrzelą.
No cóż.
Moonwalk.
Panowie, coś za cicho jest, mi to nie pasuje.
No.
Bo deszcz jest, ja słyszę strzały.
Słyszysz? A ja nie. Nie wiem
O,
Ja też nic nie słyszę.
czemu.
już nie, już nie.
Mi czasami się blokuje ten JSRS.
To w takim razie są kroki.
O, strzały, strzały, to
O, dobra, strzał, strzał, no.
Tak, tak.
było słychać.
No, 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 ja też słyszałem.
Przed nami, przed nami. Dobra, widzę już mury.
O, kolejny.
Widzę już mury, dobra. Jesteśmy blisko.
No, no kurwa!
Terrariera. Terrariera, terrariera.
To terrariera.
No kurde, nie znasz tej formacji?
Kurwa, jakiej terrariera, stary?
O,
Linia.
A, dokładnie.
linia, mój Boże.
Mów linia, nie terrariera.
On chce być taki fajny.
Zombie? Czymś?
<laughs> Dobra, podchodzimy powoli.
Terrariera dojebał.
Dobra, biorę na full auto. O, z prawej bardziej.
Dobra.
A nie, to była burza, to był grzmot, tak.
Co to było? To był grzmot chyba.
Tak.
Ale nie, wszyscy by się burzyli, by słyszeli w samym momencie, bo to są skrypty.
Nie, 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 nie. To był strzał i to tak jakby w nas nawet, powiem wam.
To był strzał.
Nie,
Nie, nie, nie.
Nie, to nie był strzał, to jakiś wybuch był bardziej.
nie, nie ma opcji.
To był wybuch. To w nas, na bank, to przecież chyba był jakiś, chociażbyśmy kulę gdzieś słyszeli.
To idziecie, bo jak na razie to na równi ja i Majewa idziemy.
Za to wami jesteśmy chyba, nie?
No to idźcie po lewej.
O Boże, tak w ten sposób, prawda? Staniemy plecy, to się obstracie, kurwa.
O,
O,
O, ale z
o,
co to było?
prawej, z prawej.
o, z lewej.
Widziałem tam gdzie patrzę, tam czerwone pociski były. Tam gdzie patrzę. Tak leciały tam.
Ale z prawej ktoś strzelał.
No, tak.
Słuchajcie. Z prawej pakują.
Z lewej, z lewej. Przed nami są.
Ja widziałem z prawej.
Mówię wam, że z prawej strzelają. Z prawej, ale strzelają.
I z lewej, i z prawej, bo dwóch typów się do siebie strzela, no kurwa. Jeden jest w lesie przed nami, drugi jest gdzieś na pewnie tej bazie, no.
Możliwe, dokładnie.
Tak, bo tam leciały pociski.
Tak, na polu jest.
O, słyszycie? Jest gdzieś prosto przed nami i na prawo.
Dobra, opozycję dalej idziemy, opozycję dalej. Względem Majewy, względem Majewy.
Idziemy, idziemy.
Magneto, patrz na lewo, dobra? Patrz na lewo z Mańkiem.
Okej.
Dobra, podchodzimy.
Bo tam to też, tam te strzały były.
Idziemy dalej? Idziemy dalej, mówcie jak ktoś.
Dobra, idziemy, pozycja dalej, pozycja dalej.
Idziemy. I kolejne drzewka.
No, no. No jak to obóz jest na polanie. O, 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 o.
O!
Niedaleko, bardzo niedaleko.
O.
Tak.
Trochę w nas kierował ten strzał.
Widzę typa, jest na polańce nad nami. Na wprost nas, tam gdzie ja patrzę. Za takim dużym drzewem, które jest jedyne na polanie, tam gdzie ja patrzę.
Okej.
Ja go nie widzę, ale wiem, z której strony.
Tam są takie dwa drzewa w linii. I on jest za tym wyżej. A typek w niego strzela.
Dwa drzewa w linii.
Tak, widzę, wiem, o której ci chodzi. No typa nie widzę jeszcze, no bo to... Może byśmy zaszli tą bazę od lewej flanki. I od tyłu po prostu wjechali na plecy.
Ale nie wiem, to od której strony typo do niego strzela.
O, widzicie? Wybiegł tam, wybiegł, widziałem go.
Tak, widziałem go.
Bo nie widzę. Muszę podejść do drzewa jeszcze bliżej jednego.
Mówię wam, jakbyśmy zrobili lewą stronę.
Jest za stogiem siana, jest za stogiem siana.
To ściągamy tego z lewej, czy jak? Tego przed nami?
Snajpera bym tutaj poprosił.
Już, moment, zmieniam na CZT.
Ja bym weszedł na lewą stronę tej bazy.
Wszedł.
Whatever, nieważne.
Wow.
Na razie niech się wystrzelają tam. O, widzę, typo biega tam, no. Jest przy krzaczku teraz.
No.
Widzicie go? Jest wychylony.
Tak, o.
Chodzi tam, chodzi tam.
Tak.
Weź go zdejmij, Majewa, jak możesz.
Czekaj, próbuję się...
O!
Pamiętajcie, że to może być bot.
Tak daleko? Bazy? Boty mają takie pustynne ubrania prawdopodobnie.
Nie, boty mają różne ubrania i biegają jak debile.
Nie widzę go teraz. Musi być gdzieś tam ukryty.
Za choinkami się schował, no ja mówię, że boty tak się chowały.
Ustawiam zeroing na 400 metrów, myślę, że to starczy. O.
Nie, mniej daj, 300.
300 też mi się wydaje. Jest tam.
Snajper, ok.
Biegnie, biegnie, stoi, stoi.
Dostał. Padł na ziemię.
Dostał, nice.
To nie żyje, myślisz?
Tak.
AS-50. AS-50 albo ten.
Egiemon prawdopodobnie, bo wyszedł.
Aha.
Zmieniam z powrotem na M14.
A powiem, że 5 sekund, nie? Szolu. A nie Schmidt?
Nie, on dopiero się łączy, ci od dołu się łączą.
Dobra. To z kim oni się tam strzelają?
Albo BG Nick Knife.
Z kim oni się tam kurwa strzelają? Patrzcie też plecy, nie panowie, bo tutaj... Mańka tam na plecach, to Mańk tam obserwuj. Jeżeli nas nie flankowali, bo w tym lesie, jeżeli byli, to wiecie.
Maniek, ty tam obserwuj, bo dobrze, dobrze tam pilnujesz, to patrz.
Ja mam lagi, to wiesz, to zaraz może być też dość ciężko.
Może jako tarcza grać ewentualnie, oni ci nie strzelą.
Dobra, ja podchodzę o drzewo bliżej.
Dobra, panowie, pozycja bliżej.
Dobra, idziemy.
Ja jestem, Maniek, po twojej lewej.
Jeżeli będzie ktoś biegł po broń, jeżeli taka sytuacja będzie, to ty masz za broń, Magneto.
Dobra.
Ja mam AKM.
AKM-a. Masz plecak?
Czekaj, AKM-a czy...
Masz AK-74.
Nie, AK-74. No właśnie, bo AKM jest taki brązowy.
Dobra. To jak będziesz chciał, to Możemy go coverować, ale nie teraz. Nie teraz, na razie obserwujemy teren, nie ma sensu.
Widziałem typa, jest po drugiej stronie bazy, widziałem, jak biegł do niej. Po drugiej stronie bazy od strony lasku.
I możliwe, że oni strzelali się jeszcze za bazą. Wiesz, o co chodzi, teraz wbijają na bazę.
To ewentualnie właśnie mógł być bot, więc pamiętajcie, nie?
O, kolejny strzał.
No to oni się strzelają, tak.
Dobra, podchodzę
Widziałem, jak mi mignął przez krzaki, więc tam.
Za bazą?
Za bazą.
do choinki.
Czyli tak, baza to nasza 12.
Okej.
Baza, tam do nasza 12, tak?
Baza to nasza 12.
No spoko.
Nie wiem, prosto czy jak to tam. Przód lub 12.
Dodajemy opozycję dalej.
I kolejny, o kurwa, ile ich tam jest, ja pierdolę, ze dwóch albo ze...
To boty może, to może boty.
To boty.
Dobra, ja jestem choinkę bliżej. Podchodzicie?
Podchodzimy? Podchodzimy, okej.
No na lewo od Scholla, na jego tyłach od lewej.
Dawaj, Maniek.
Dobra, no to ja podchodzę jeszcze bliżej. To już będzie...
Biegnie, jest na polance ten bocik. Biegnie w naszą stronę.
270 metrów.
Z Majewa zdejmij go, jeżeli masz ten...
Już, moment.
Majwa, po prawej, po prawej.
270 metrów on jest.
270 metrów, tak jak Maniek powiedział.
Widzisz go?
Widziałem gdzieś.
Wbiegł za dużą choinkę.
Zobaczcie, tego typa ktoś nie lutuje w tej polance.
Znaczy nikt by nie był taki odważny, żeby przy tylu strzałach.
Chociaż w sumie racja, no.
Tyle strzałów, to wiesz.
W której choince jest?
Widzę go, on się położył teraz.
No to nie wiem, czy to jest bot.
I patrzy na nas.
To uwaga, jak się boty kładą i patrzą się, to już kurwa wiedzą, że jesteśmy. A
Ale kurwa jak?
Cofnąłem się za drzewo.
jeżeli są w teamie, jeżeli są w teamie, jeżeli są w teamie,
Biegnie w naszą stronę.
Obudź mnie o 6, pa. Ja nie mogę teraz gadać. Zaraz zadzwonię, za pół godziny, no pa. Ale nie wiem, czy to jest bot, panowie, to się kładzie w choince. Że one tak, aż tak inteligentne są, kurwa?
Wiesz co, gracze raczej by tak... Gracz raczej by tak nie zagrał. Biegnie w naszą stronę, czyli jak coś będzie, to otwieramy ogień po prostu.
Ja go nie widzę, w której on stronie? O, na 12 to jest baza, tak? To gdzie on jest?
Tak.
druga.
Mniej więcej na drugiej, na drugiej.
Drugiej. To musi zasłaniać po prostu choinka w takim razie.
Mniej
Mi tak samo
On jest za
więcej.
właśnie.
choinką. Przy ulicy.
No.
To idę na lewo od Scholla w takim razie teraz, uwaga. Przesuwam się.
Niech ten, jak to Magneto, możesz podejść pod mur?
Pod bazę?
Mhm.
Tak.
To okej, to spoko, to idę tam zobaczyć.
Tylko wiesz, powoli podejdź, jak coś.
No.
Tam jest jakiś namiot Szolu? Widzisz tam? Na tej polanie? Czy to jakaś budka?
Budka.
Dobra, podchodzę.
Tego bota nie widzę, no niestety.
Bo on jest, tu jest taka wzniesienie małe. My jesteśmy na tym wzniesieniu, a on jest ciut niżej. Jest taki po prostu brzuszek. I on na dole. Widzę typka.
Gdzie?
Strzelam, strzelam.
Ta, widzę.
Nie, nie.
Patrz.
Padł, padł. Dobra.
To bot musiał być, tak mało?
Tak, już wycelował we mnie i biegł, więc strzelałem.
Magneto jak tam?
Podchodzę pod mury. Tam jakieś 5-10 metrów.
Dobra. Ja idę do Magneto.
Dwa strzały.
O!
O kurwa! Bot. Raczej.
Do ciebie, Magneto?
Tak. Właśnie nie wiem czy nie, czy chyba możliwe, że do mnie.
Bo padłeś i myślałem, że zostałeś po prostu.
Tak, tak. Nie, nie, ale czołguję się pod mur. Jak gdzieś słyszałem, jakby te pociski tak gdzieś niedaleko mnie uderzały.
No, w bazie mi się wydaje.
Podczołguję się pod mur.
Wydaje, że w bazie.
To ja podchodzę pozycję bliżej.
Widzę, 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 widzę cię.
Na twoją linię.